Na początek pokażę, jak zrobić tutki, z których będziemy wyplatać nasz koszyczek. Bierzemy sobie gazetę, składamy ją na cztery części. Wycinamy cztery paski. Następnie taki paseczek jeden nawijamy na wykałaczkę. Końcóweczkę smarujemy klejem. I w ten sposób mamy gotową tutkę. Z takich tuteczek będziemy robić teraz koszyczek. Ja przygotowałam dzisiaj czerwone tutki oraz białe tutki, z których będę pokazywać, jak wypleść ten koszyczek, żeby było łatwiej zrozumieć, że nie jest to wcale takie trudne. Aby zrobić taką białą rureczkę, wystarczy wypleść gazetę po prostu z białym brzegiem. Układamy sobie w schemacie po trzy sztuki. trzy, trzy, trzy i trzy. Robimy z tego taką szachownicę. To będzie dno i środeczek naszego dna od koszyczka. Tak przygotowane. Będziemy zaczynać oplatać. Składamy sobie rureczkę na pół. Przekładamy przez pierwszą trójkę i metodą góra-dół, tutka z góry, z dołu idzie do góry, tutka z dołu, z góry na dół. Przekładamy, oplatając na razie wszystkie po trzy, tak jak były ułożone w schemacie. Tutka z dołu idzie górą, tutka z dołu zamienia się miejscami, idzie do góry. Tutka z góry na dół i tą metodą oplatamy całość naokoło. To będzie cały schemat yy, przez cały koszyczek. Z, na, na zmianę. Góra na dół, dół do góry. I to samo robimy na, da, na dalszym etapie. Mamy wyplecione po trzy. Teraz będziemy zmniejszać, żeby zrobić parami, czyli dwie tutki. System jest ten sam, góra, dół.
Kolejne dwie. W ten sposób oplatając wszystkie nasze osnowy koszyczka, dążymy do wielkości, którą chcemy, aby nasze dno koszyczka miało. W zależności od wielkości, jaką chcemy osiągnąć. Kolejne przedłużenie i wyplatamy dalej. Odwracam sobie koszyczek do góry nogami. Zasady pozostają te same. I teraz wszystkie rureczki będziemy podnosić do góry. Zasada jest ta sama, z tą różnicą, że już nie jest góra-dół, tylko prawa, lewa, w jedną, w drugą stronę. Stawiamy kolejną rurkę i zamieniamy nasze prowadzące rurki w przeciwną stronę. Kolejną rurkę stawiamy i znowu zamieniamy nasze rurki tak, żeby oplatały nasze rurki, które będą ścianą koszyczka. Ostatnia rurka. I teraz już mamy gotowy cały koszyczek, dno i postawione boczne ścianki, które będą tworzyły teraz koszyczek. Nasze rurki wyplatamy teraz tym samym sposobem, to znaczy zewnętrzna do wewnątrz, wewnętrzna do zewnątrz. Wysokość koszyczka zależy od nas samych, jak wysoki chcemy, żeby on powstał. Z zewnątrz do wewnątrz. Oplatamy tak wszystkie nasze rureczki. Zapinamy sobie spinacz. Wystarczy co drugi, co trzeci, ponieważ yy, Wyplatające rurki będą się opierać jedna obok drugiej na wysokości naszych spinaczy. Jeżeli ta odległość, tak jak ja ustawiam, co trzy jest za szeroka, można sobie ustawić co drugi, co jeden, może być za każdym razem, może być na każdej jednej osnowie, jak kto woli, do wyboru, do koloru. Nie jest to takie trudne, jak to wygląda. I wyplatamy teraz, opierając się na naszych spinaczach. Zasada jest ta sama. Rurka zewnętrzna idzie do wewnątrz, rurka wewnętrzna idzie na zewnątrz. Oplatamy, opierając po prostu nasze rurki prowadzące o spinacze. Jak widzicie, wysokość robi się wszędzie jednakowa. Może być to ażur dwu-, trzyrzędowy, czterorzędowy, wedle uznania. Ja już wyciągłam moje spinacze, żeby było lepiej widać to, co teraz robię. Ponieważ mamy zrobione dwa rządki naszego ażurku. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzędów całego koszyczka, dwa ażury. Postanowiłam, że będzie to w miarę równy koszyczek, więc wykonam tyle samo, żeby było równiutko góra z dołem. Teraz, kiedy już mamy końcóweczkę, ponieważ mamy porówno, ja mój koszyczek chcę zakończyć w tym miejscu. Dojeżdżam do miejsca, gdzie się zaczynało, żeby było porówno. Nasze rureczki prowadzące przekładamy do środka koszyczka. Można sobie je od razu skrócić. Można uciąć zwykłymi nożyczkami. Można uciąć czymś, co macie przygotowane. Nasze rureczki, które były prowadzące, są już zakończone. Teraz pokażę, jak zakończyć i zrobić wykończenie koszyczka. Zasada jest bardzo prosta. Liczymy tutką, którą będziemy wykańczać, jest do tyłu, do przodu, do tyłu. To są trzy ruchy. Pierwsza idzie za pierwszą rureczkę, czyli do tyłu, do przodu, kolejna do tyłu i obcinamy ją tuż za trzecią. Ciach. I każdą następną robimy w ten sam sposób. Zaczynamy od tej, która jest na brzegu, czyli pierwsza. Pierwszy ruch do tyłu, do przodu, do tyłu. Za trzecią ucinamy naszą rureczkę i każdą kolejną do tyłu, do przodu, do tyłu. Tutaj może wydawać się, że to jest trudne, ponieważ nasze rureczki, które stały na baczność, już są złożone, natomiast jak zaraz zobaczycie, nie jest to wcale takie trudne. Zasada nadal jest cały czas ta sama, to znaczy do tyłu, do przodu i do tyłu za kolejną naszą rureczkę, która jest schowana, ale nadal tutaj jest. I obcinamy.
Kolejna do tyłu, do przodu przez kolejną, czyli przez tą, którą mamy złożoną, musimy ją wcisnąć po prostu tutaj w tą dziureczkę. Ja sobie ją podważę. Coś mi się nie chce zmieścić. O, jest. Przeciągamy ją sobie, czyli jest do tyłu, do przodu i do tyłu za kolejną, którą przycinamy ją właśnie tutaj za trzecią. I kolejna, ostatnia, która zazwyczaj wydaje się najtrudniejsza, ale zasada pozostaje ta sama, czyli do tyłu za pierwszą rurkę, więc musimy ją przełożyć tędy. Już jest za pierwszą rurką. Kolejny ruch to jest do przodu, czyli przekładamy ją pod kolejną. Przeciągamy sobie i to jest nasza druga, to jest nasza trzecia, czyli przycinamy ją za trzecią. I tym oto sposobem mamy równiusieńkie wykończenie na długości całego koszyczka. Nasz koszyczek jest gotowy. Wewnątrz wszystkie rurki, które wycinaliśmy zaraz za trzecią rurką, jak widzicie, są śliczne i równe. Teraz, kiedy mamy już zakończone, możemy sobie przyciąć też na krótko nasze rurki prowadzące, żeby koszyczek był równy. Tak oto powstał nasz koszyczek, nawet z wzorem ażurowym. Można zrobić bez, wtedy jest równiutki cały. Teraz pozostało tylko wymalować go lakierem akrylowym, który jest wodnym lakierem. Powodzenia. Życzę miłego wyplatania. Dziękuję serdecznie.